Czego teraz nie zauważasz? Widzę, że jesteś bardzo intuicyjna, masz w sobie dużo mocy, o której nie wiesz. Najprawdopodobniej masz silny dar od swojego rodu. Dar przewidywania lub po prostu bardzo silną intuicję, która podpowiada ci i ratuje ciebie i innych ludzi przed problemami. Ta zdolność nie jest w tobie ujawniona, ale czujesz jej obecność w swoim życiu. Po prostu nie rozumiesz, czym ona jest i jak działa. Chyba miałeś w swoim rodowodzie ludzi posiadających wiedzę, ale takie wrażenie, jakby połączenie twojego rodu zostało przerwane i zostało przywrócone przez ciebie. Wydaje się, że w twoim życiu jest teraz jakaś sytuacja, która otworzy w tobie te wielkie zdolności. Po prostu tego nie zauważasz. Może to również być dar do kreatywności. Teraz jakby czekasz, jakbyś była w ślepym zaułku, ale tak naprawdę przechodzisz przez okres wzrostu, dzięki któremu w przyszłości zyskasz taką moc, że wiele osób będzie od ciebie zależało i patrzyło na ciebie jak na lidera. Twoim przeznaczeniem jest kontrolować twój los i stworzyć coś nowego, coś, czego świat nigdy wcześniej nie widział. Możesz tego nie zauważyć, ale jesteś popularna w pełnym środowisku ludzi. Wiele osób cię szanuje, a ty nawet nie widzisz, jak silna jesteś. Nie czujesz swojej wewnętrznej mocy, ponieważ w tej chwili masz wiele zmartwień, kłopotów, wielu ludzi i okoliczności odbierają ci teraz energię, więc możesz tego nie czuć. Czeka cię nowe życie, kiedy historia ta w końcu się rozwinie, kiedy odkryjesz swoją nową stronę, wcześniej ci nieznaną. Bardzo ciekawa wróżba. Jeśli chcesz umówić się na indywidualne czytanie, proszę napisz mi pod linkiem w nagłówku profilu. Dziękuję bardzo.